Sezon rozgrywek halowych uważam za zakończony, mówił nam trener młodziczek Michał Kalota, ale wcale nie znaczy, że zamierzamy próżnować. Wręcz przeciwnie, parkiet zamieniamy na boisko do siatkówki plażowej.
Ja jestem zdania, że plażówka jest jednym z fajnych elementów przygotowania do grania na hali. Motoryka tutaj jest, ma bardzo duże znaczenie, e, więc rozwija się strasznie na piasku i jestem zwolennikiem tego, żeby w tej przerwie między sezonem halowym e, występować na piasku.
Na plaży warto więc grać i podnosić tym samym umiejętności zawodniczek. Na pewno jednak jest to spore wyzwanie, zaczynając choćby od tego, że samo podłoże znacznie różni się od tego w hali.
To jedno, warunki atmosferyczne, to drugie. Dzisiaj widzimy, że e, strasznie wieje, e, dziewczyny muszą się do tego dostosować. E, czasami to mocno przeszkadza, czasami pomaga, więc no, to jest fajne w siatkówce plażowej, że te warunki atmosferyczne też mają e, tutaj duże znaczenie.
Nie ma jednak narzekania, ale jest walka i sportowa rywalizacja, mówi szkoleniowiec młodych zawodniczek, za którymi udział w organizowanym przez Sorellę Częstochowiankę półfinałowym turnieju młodziczek w siatkówce plażowej.
Zaczynamy już sezon plażowy e, od półfinału Mistrzostw Śląska Młodziczek. My jako Klub Sportowy Częstochowianka jesteśmy jednym z organizatorów siedmiu półfinałów na Śląsku. Wystawiliśmy sześć par, dalej cztery są w rywalizacji, walczą o czwórkę, która wchodzi do finałów Śląska jedenastego dwunastego czerwca.